Cześć, tu Michel Lewiatan Sorbet, a to jest kolejny materiał na kanale Wojennik T V. Zapraszam do kolejnego filmu z serii Pierwsze wrażenia, w trakcie którego chciałbym podzielić się z Wami swoimi spostrzeżeniami po drugiej rozgrywce w drugą część bardzo znanej gry. Dzisiejszy film będzie bowiem poświęcony grze pod tytułem Marco Polo dwa. Marco Polo dwa to kontynuacja, ale stanowiąca odrębną, samodzielną grę bardzo głośnego wcześniejszego tytułu tych samych autorów, a więc Marco Polo. Gry, która przenosi nas do czasów Marco Polo i pozwala nam na wcielenie się w rolę podróżników, którzy będą wędrować w kierunku Pekinu. Marco Polo dwa jest grą, w przypadku której mamy troszkę odwrócone, odwróconą percepcję, odwróconą perspektywę, bo będziemy startować z Pekinu i będziemy następnie podróżować po Azji, podróżować po różnego rodzaju fragmentach globu w celu ustawiania w poszczególnych miastach, które będziemy odwiedzać, naszych placówek handlowych, pozyskiwania zasobów i, jak można się domyślać, zbieraniu punktów. Marco Polo dwa to gra, która w podtytule angielskim posiada nazwę Marco Polo in the Service of the Khan, a więc w serwisie czy też w służbie Chana. A to nie bez powodu, bo jak wcześniej wspomniałem, będziemy podróżować po różnego rodzaju, głównie miastach azjatyckich i tam będziemy pozyskiwać różnego rodzaju zasoby, realizując także kontrakty i zlecenia handlowe, a więc przenosimy się do czasów, gdy handel opierał się przede wszystkim na podróżach, na karawanach, które będą przemierzać pustkowia, które będą przemierzać odległe dystanse, po to, ażeby odwiedzać miasta targowe, miasta handlowe, pozyskiwać, wymieniać zasoby i zarabiać, pomnażać majątek. Marco Polo dwa zostało wydane w dwa tysiące dziewiętnastym roku, a w Polsce ukazało się nakładem wydawnictwa Albi Polska w dwa tysiące dwudziestym roku. Gra pierwotnie wydana została w angielskiej wersji językowej, w niemieckiej wersji językowej przez Hans im Glueck, a oryginalnie we włoskiej wersji językowej przez Giochi Uniti. A to za sprawą faktu, że autorami Marco Polo dwa jest dokładnie ten sam duet autorów, który stał za pierwszą częścią, a więc Daniele Tascini oraz Simone Luciani, dwóch niezwykle uznanych, bardzo popularnych włoskich projektantów. Marco Polo dwa przeznaczone jest dla dwóch do czterech graczy w wieku dwunastu lat lub więcej, a czas pojedynczej partii według zapewnień wydawcy wynosi od sześćdziesięciu do stu dwudziestu minut, ale pierwsza partia, pierwsze kilka partii nawet może być znacząco dłuższych.
Warto powiedzieć, że Marco Polo dwa to nie jest wyłącznie kopia Marco Polo jeden. To nie jest dokładnie ta sama gra, choć osoby, które grały już Marco Polo, w Marco Polo dwa znajdą sporo elementów podobnych lub nawet bardzo podobnych. Tym niemniej trzeba powiedzieć, że Marco Polo dwa nie jest ani rozszerzeniem, ani tym bardziej kalką Marco Polo. To jest gra, która wprowadza szereg nowych rozwiązań mechanicznych, która stanowi swego rodzaju upgrade tego, co mieliśmy w Marco Polo, ale nie zastępuje pierwowzoru w stu procentach. I w dalszym ciągu osoby, które znają, lubią Marco Polo, po poznaniu Marco Polo dwa niewykluczone, że będą chciały od czasu do czasu skakać między tymi tytułami i grać w każdy z nich z osobna. O co chodzi w Marco Polo dwa? Troszkę już o tym powiedziałem. Jest to gra, w przypadku której wcielamy się w rolę kupców, podróżników, którzy rozpoczynają swoją przygodę z Pekinu i następnie podążając znajdującymi się na planszy szlakami handlowymi, wędrować będziemy pomiędzy różnego rodzaju miastami, w których umiejscawiać będziemy nasze placówki handlowe, w których będziemy pozyskiwać kontrakty, pozyskiwać różnego rodzaju dobra miejskie i różnego rodzaju korzyści. Będziemy także realizować wspomniane przed momentem kontrakty, będziemy, będziemy pozyskiwać punkty dzięki zarówno czy do realizacji kontraktów, czy wykorzystywaniu naszych specjalnych zdolności, czy to w wyniku końcowej punktacji. Bo w Marco Polo zagramy w sumie pięć rund i z końcem ostatniej rundy wchodzi jeszcze dodatkowa punktacja, która to w odróżnieniu od Marco Polo jeden jest przede wszystkim skoncentrowana na zliczeniu herbów, bowiem każde z miast, które odwiedzimy, posiada konkretny herb. I na końcu gry sprawdzać będziemy, jak wiele tych herbów znajduje się w naszej kolekcji, a więc gdzie posiadamy placówki handlowe. Do tego dokładamy pewne bonifikaty wynikające z kart celów, które każdy z graczy dobiera na początku rozgrywki i potencjalnie również bonifikaty wynikające ze zrealizowanych kontraktów. To na końcu daje nam pewną liczbę różnych herbów, które udało nam się w trakcie rozgrywki zgromadzić i w oparciu o pewną tabelę otrzymujemy jeszcze dodatkowy zastrzyk punktowy za tego rodzaju, za tego rodzaju kolekcję. Do tego doliczamy punkty graczowi, który zrealizował najwięcej kontraktów w trakcie rozgrywki i na końcu to gracz, który zdobył najwięcej punktów, zostaje zwycięzcą. W Marco Polo podróżując będziemy jednocześnie wydatkować zasoby, bo często będzie tak, że podróżując między różnego rodzaju lokacjami trzeba będzie wydać czy to pieniądze, czy to wielbłądy. Znany już z Marco Polo jeden, ale w przypadku Marco Polo dwa troszkę inaczej to wygląda, bowiem koszty podróży są troszkę większe niż Marco Polo jeden i czasami będzie też tak, że zapędzając się w pewne miejsce planszy, ciężko nam będzie się z niej później, będzie się z niego, z tego miejsca później ciężko nam będzie się jakoś wymotać. Ale to jest urok Marco Polo dwa, które w przypadku porównania do Marco Polo jeden Bardzo mocno stawia na ruch, bardzo mocno stawia na podróżowanie. W Marco Polo jeden dało się grać w zasadzie nie ruszając się z miejsca. W Marco Polo dwa jest to już niemożliwe, bo zasadnicza różnica jest taka, że po pierwsze, jak wcześniej wspomniałem, zbieramy punkty za zebrane herby. Bez podróżowania tych herbów raczej wielu nam się nie uda zebrać. Po drugie, pobieranie kontraktów stanowiących esencję gry i najważniejsze źródło punktów jest możliwe tylko z miast, w których mamy nasze placówki. Więc nie ruszywszy się w ogóle z Pekinu, nie pobierzemy żadnych kontraktów, nie zrealizujemy żadnych celów. W trakcie rozgrywki będziemy pozyskiwać zasoby, będziemy podróżować, będziemy realizować kontrakty, będziemy także pozyskiwać pieniądze, a to wszystko dzięki naszym kostkom. Bo ponownie, podobnie jak Marco Polo jeden, mechaniką napędzającą całą rozgrywkę są kości. I na początku każdej z rund gracze miotają posiadanymi kośćmi, każdy posiada zestaw kości we własnym kolorze i w zależności od tego, jak ułożyły się wyniki, jest możliwe, że któryś z graczy pobierze tak zwaną bonifikatę. Jeśli suma wartości na kostkach jest mniejsza od piętnastu, to wtedy gracz może pobrać tyle, ile mu brakuje do piętnastu w pieniądzach lub we wielbłądach. Lub w wielbłądach. Jest to o tyle istotne, że faktycznie, jeżeli mamy same niskie kości, to może być tak, że nie wykrzeszemy konkretnych, bardzo opłacalnych bonusów z niektórych pól na planszy, bo pola będą działać w taki sposób, że to, jak mocna będzie akcja, którą będziemy wykonywać, będzie uzależniona od wartości kości, którą w danym miejscu ustawimy. Nie mając więc wysokich kości, będziemy mogli odpalać tylko akcje o trochę mniejszej mocy. Korzyścią natomiast posiadania niskich kości jest to, że mniej będziemy płacić za ich wykorzystywanie, bo podobnie jak to było w Marco Polo jeden, jeśli będziemy wysyłać naszego pracownika, czyli kość, na już zajęte miejsce, to musimy uiścić opłatę równą w wartości kości, którą aktualnie wystawiamy. Więc jeśli wystawiamy szóstkę na zajętym miejscu, to będzie nas to sporo kosztować. Ale jeśli wystawimy tam już jedynkę, to będzie to o wiele tańsze. Przy czym, jak wcześniej wspomniałem, wystawienie jedynki będzie w większości przypadków oznaczać, że wykonamy akcję znacząco słabszą. Na mapie będzie kilka różnych miejsc, do których będzie można wysyłać kości i gracze będą po kolei decydować o tym, gdzie wysyłają swoich pracowników i będą odpalać akcje. Oprócz tego mamy także pewną pulę akcji dodatkowych, które nie konsumują naszej akcji głównej. To mogą być na przykład realizacja kontraktu, to może być ulepszenie pieczęci, bo w grze występują także cztery pieczęci, które z jednej strony pozwalają nam przemieszczać się pewnymi szlakami, po drugie dają nam też w przypadku ich ulepszenia pewien zastrzyk zasobowy lub punktowy na początku każdej rundy. Wreszcie mogą także dawać punkty, jeśli na końcu gry, jeśli w ramach naszych celów było także ulepszenie konkretnego rodzaju pieczęci.
To może być także kupno czarnej kostki, co jest bardzo ważną akcją dodatkową, bo w grze występują dodatkowe kostki, które nie należą do żadnego z graczy, ale które można pozyskać, przerzucić i wykorzystać jak swoją, z jednoczesnym bonusem polegającym na tym, że jeśli wysyłamy nasze kostki w konkretne miejsce, to nie możemy miejscowiać naszych kostek na naszych innych kostkach, ale czarne kości już temu limitowi nie podlegają, więc jeśli wysłaliśmy w dane miejsce już naszego pracownika w danej rundzie, a chcemy odpalić tę akcję podobnie, ponownie, czarna kość jest świetnym rozwiązaniem. W grze będziemy więc wysyłać naszych, naszych pracowników, czyli kostki, odpalać akcje, podróżować, zbierać kontrakty, realizować kontrakty, pozyskiwać zasoby, zamieniać zasoby i w ten sposób rywalizować przez pięć rund. Na końcu ten, kto zdobędzie najwięcej punktów, ten zwycięża. Tak mniej więcej wyglądają podstawowe założenia mechaniczne Marco Polo dwa. Mniej więcej tak wygląda także sama tematyka gry. Można byłoby powiedzieć o dodatkowych aspektach, na przykład o tym, że każdy z graczy otrzymuje także na początku gry zestaw celów, o czym już wcześniej zresztą mówiłem. Z tych celów wybiera jedną kartę, która będzie jego celem końcowym. Otrzymujemy także naszą specjalną postać, która będzie pozwalała nam korzystać ze specjalnych zdolności, takich jak na przykład możliwość wykonania na początku każdej rundy rzutu kośćmi i pozyskania konkretnych bonusów, albo na przykład zbierania dodatkowych punktów w przypadku przeskakiwania przez oazy. To są różnego rodzaju niuanse, które w dosyć mocny sposób ukształtowują to, jakie będzie nasze podejście do rozgrywki i wyznaczą naszą strategię. To są postacie dosyć zrównoważone, choć z pewnymi wyjątkami. Teraz w związku z tym, skoro już mniej więcej powiedziałem o tym, o czym Marco Polo dwa traktuje, mniej więcej powiedziałem też o tym, czym różni się od Marco Polo i że jest to gra zupełnie, że jest to gra inna, która jednak chodzi na innych zasadach, która zapewnia zupełnie inne rodzaje doznań, czy też stawia inne cele przed graczami, to czas na opowiedzenie o tym, co mi się Marco Polo dwa podobało, a co podobało mniej. Zaznaczając, że jest to, są to wnioski po dwóch partiach i to oddzielonych bardzo długim odstępem czasu, bo graliśmy w ten tytuł dwukrotnie, zdaje się, że w tym samym składzie, przy czym od pierwszej do drugiej partii minęło wiele, wiele miesięcy, więc w praktyce materiał ten nagrywam po drugiej partii, którą mam w tym momencie świeżo za sobą. Po pierwsze, jeśli chodzi o elementy, z tych elementów, które podobają mi się Marco Polo dwa, to powiedziałbym, że pierwsza rzecz, która mnie osobiście się podoba, ale pewnie podobać będzie się też wszystkim tym, którzy już znają Marco Polo i którzy mają na przykład Marco Polo w swojej kolekcji, to jest to, że Marco Polo dwa nie jest kalką, nie jest kopią, nie jest rozszerzeniem, tylko jest odrębną, pełnoprawną grą, działającą nieco inaczej od Marco Polo. Powiedziałbym, że na tyle działającą inaczej, że gracz może mieć dwie te gry w kolekcji i w dalszym ciągu bawić się dobrze przy każdej z nich. Bo Marco Polo będzie chodzić trochę inaczej od Marco Polo dwa. Marco Polo dwa, tak jak wcześniej wspomniałem, o wiele większy nacisk położony jest mimo wszystko na podróż, bo to jest element, który nam Generuje dodatkowy potencjał do końcowej punktacji. Mamy herby, o których wcześniej wspomniałem, mamy trochę innych niuansów, które, których nie było w Marco Polo. To nie znaczy, że Marco Polo dwa jest jakoś znacząco lepsze od Marco Polo, jest po prostu inne i to w dużej mierze będzie kwestia preferencji, ale ja osobiście upatruję to jako pozytyw, jako mocną stronę tego tytułu, bo najgorsze, co by mogło się stać, to gdyby to była bardzo podobna wersja Marco Polo, w której tylko pewne niuanse różnicowałyby feeling rozgrywki. Tu, podobnie jak to ma miejsce na przykład w kontekście Brass Birmingham i Lancashire, różnica jest na tyle interesująca, że obie gry mogą być w dalszym ciągu całkiem ciekawe. Druga kwestia, która mi się osobiście w Marco Polo bardzo podoba, to jest pewna elegancja, to jest pewna przejrzystość tego, jak wyglądają komponenty, z jakich korzystamy. Mechanizmy dobrze się za sobą zazębiają. Tu nie ma elementów, które byłyby albo przyszyte na siłę, albo które ewidentnie nie pasowałyby do innych. Oprócz tego komponenty, z których korzystamy, mapa, po której będziemy się poruszać, są po prostu bardzo funkcjonalne i bardzo przejrzyste. Nie miałem żadnych wątpliwości co do tego, jak wyglądają połączenia pomiędzy miastami, ile trzeba zapłacić, aby się tymi połączeniami przemieścić. Nie miałem wątpliwości też, gdzie należy postawić kostkę, aby wykonać daną akcję i jak ta akcja działa, bo to jest dobrze opisane. Jednocześnie mamy też wizualne przedstawienie tego, co robi dana akcja na planszy. To wszystko jest intuicyjne i sprawia, że mając Marco, grając Marco Polo dwa będziemy się przede wszystkim zastanawiać nad tym, co zrobić, w jakiej kolejności zrobić, a nie jak co działa. Choć i tu będą pewne wyjątki. To, co mi się podoba, to jest sam mechanizm alokacji kostek. Jestem olbrzymim fanem gier wykorzystujących kostki w najróżniejsze sposoby. Nawet swego czasu zbierałem kolekcjonerską grę kościaną Iron Die i wielokrotnie mówiłem Wam o tym, że ja generalnie kostki lubię, nie mam w większości przypadków z nimi problemu, ale w większości swoich recenzji, tam gdzie kostki występują, mówię o tym, że może być to problematyczne dla części z Was, bo wiem, że z tymi preferencjami i z jednoczesną losowością, która wiąże się z rzucaniem kośćmi, wiążą się różnego rodzaju problemy lub różnego rodzaju opinie. Jeśli chodzi w związku z tym o mechanizm alokacji kostek, bardzo eleganckie rozwiązanie, które w Marco Polo świetnie się sprawdzało, sprawdza się dokładnie tak samo dobrze w Marco Polo dwa. Rzucamy kośćmi, otrzymujemy pewną pulę i musimy pracować z tą pulą przez całą rundę z pewnymi drobnymi możliwościami wpływania na tę pulę, bo jest możliwość przerzutu kostki, jest możliwość zmiany wartości kostki, jest wreszcie możliwość kupna dodatkowej kostki. I to są wszystkie te elementy, które dodatkowo mają mitygować bardzo słabe rzuty. I to mi się podoba. A więc to, że graczom nie został tylko dany pewien arsenał w postaci puli kostek i nie zostali zostawieni, nie zostali pozostawieni samym sobie na wypadek sytuacji, w której bardzo pechowo wykonaliby rzut. Bo po pierwsze mamy ten element balansujący, bilans balansujący polegający na tym, że jeśli rzucimy mniej od piętnastu, to dostajemy dodatkowy, dodatkową bonifikatę.
Po drugie, możemy wydatkując zasoby przerzucić kostkę, możemy zmienić wartość kostki, możemy pozyskać czarną kość. Tych elementów jest na tyle dużo, że losowość, o której powiem na końcu, ale to będzie już krótka wypowiedź, bo w zasadzie w tym momencie wyczerpuję cały ten wątek, nie jest aż tak bolesna i nie powinna powodować u graczy poczucia tego, że ewidentnie rzuty sprawiły, że mają słabszą rundę albo że mają słabszy potencjał od innych. Choć do tego jeszcze trochę nawiążę później. Sam mechanizm alokacji kostek i konieczność wybierania, które pole wybieramy, w jakiej kolejności, gdzie kto pójdzie, próbując antycypować to, co wydarzy się w trakcie rozgrywki, w trakcie rundy, to wszystko sprawia, że w Marco Polo dwa będzie multum decyzji do podjęcia. I to jest kolejny aspekt, który bardzo mi się podobał w tej grze. Lubię gry, które są dosyć eleganckie, które mają ograniczoną paletę niezbyt skomplikowanych akcji, ale które dają graczom multum możliwości. Marco Polo świetnie wpisuje się w tę kategorię. Tu będziemy naprawdę mieć bardzo dużo decyzji do podjęcia i to w bardzo różnych aspektach, bo powiedziałem już o tym, że decydujemy o tym, którą kość wykorzystać, w którym momencie wykorzystać, na którym polu wykorzystać i czy przypadkiem nie wykorzystać jeszcze innych w kombinacji z tą kością, żeby skorzystać z lepszej opcji danego pola. To wszystko są decyzje, które będą konsumować sporo czasu i będą mimo wszystko satysfakcjonujące, jeśli będziemy później patrzeć na to z perspektywy czasu, obserwując to, czy udało nam się uruchomić jakąś sekwencję wydarzeń, która mocno pcha nas do przodu. Bardzo podoba mi się to, że w grze mamy kilka różnych źródeł robienia punktów. Możemy bardzo mocno grać na kontrakty, możemy bardziej postawić na podróż, możemy wreszcie bardzo mocno wykorzystywać potencjał naszej postaci, jeśli takowa generuje punkty w jakiś sposób, więc mimo wszystko tych punktów nie ma aż tak dużo, w tym sensie, że nie ma aż tak dużo źródeł punktów, żeby się w tym pogubić, albo żeby koniecznie część z nich w ogóle zignorować. Raczej chodzi o znalezienie pewnego złotego środka i na postawienie na pewien model rozwoju, który sprawi, że będziemy w stanie uruchomić dobrze funkcjonującą maszynę i na końcu uzyskać faktycznie bardzo dużą liczbę punktów. Natomiast to, że one pochodzą z kilku źródeł, sprawia, że w trakcie rozgrywki będziemy jednak podejmować czasami decyzje polegające na potrzebie i na chęci adaptacji do tego, co dzieje się w trakcie rozgrywki. Bo w zależności od tego, jakie specjalne karty wychodzą w trakcie gry, bo co rundę będzie też odświeżany rynek, gdzie będzie dostęp do nowych rodzajów kart generujących zasoby, ale też będzie dostęp do kart specyficznych akcji, plus ta pula specyficznych akcji będzie się powiększać w miarę stawiania kolejnych placówek w miastach, gdzie takie opcje są. I tym samym w miarę upływu partii może być tak, że pojawienie się jakiejś nowej możliwości będzie wymuszać na nas konieczność zmiany strategii, którą wcześniej graliśmy. Więc nie można z góry założyć, że gramy tylko na jedną rzecz, trzeba będzie obserwować, co się dzieje i jednak wykazać się pewną elastycznością, co też sprawia, że Marco Polo dwa jest grą wymagającą sporo atencji wymagającą planowania i wymagającą też pewnej elastyczności. Na pewno bardzo mocno oceniam regrywalność, bo wydaje mi się, że elementów, które różnicują partię od jedną od drugiej, będzie na tyle dużo, że każda rozgrywka w Marco Polo dwa będzie wyglądać nieco inaczej. Czasami będzie tak, że układ bonusów miast, czasami będzie tak, że układ zasobów, które będziemy mogli pozyskiwać, że cele, na jakie będziemy grać, że postacie, z którymi będziemy grać, to wszystko są elementy, które powodują, że każdorazowo nasz początkowy układ, jeszcze dodatkowo korygowany kostkami, które, wynikami kostek, które rzucimy w pierwszej rundzie, będzie sprawiać, że potencjał w każdym przypadku będzie nieco inny i trzeba będzie do każdego z tych potencjałów zaplanować konkretną strategię, a później ją realizować i zmieniać i przystosowywać tego, co się w trakcie partii dzieje. Więc regrywalność oceniam bardzo wysoko. Jeżeli do tego dołożymy fakt, że to nie jest kopia Marco Polo, to zbiorczo oceniając Marco Polo jeden i dwa otrzymujemy całą masę najróżniejszych konfiguracji, w których możemy się nieco inaczej za każdym razem bawić. Wreszcie, jeśli mam mówić o tym, co mi się podobało, to na pewno podobała mi się też interakcja. To jest gra, w której interakcji będzie sporo, w której będziemy bardzo uważnie patrzeć na to, co robią nasi rywale, bo gdzie w tym momencie wysyłają swoich pracowników, ale i również jakich pracowników jeszcze mają w puli, jakie mają zasoby, jaki potencjalnie kontrakt są w stanie zgarnąć z miasta, w którym mamy wspólnie placówki. To wszystko będą rzeczy, które będą wpływać także na podejmowane przez nas ruchy. Jeżeli widzimy, że przeciwnik nie ma zasobów po to, żeby na przykład kupić w tym momencie cenną czarną kostkę, potencjalnie jest szansa na to, że ta kostka jeszcze do nas wróci. Ale z drugiej strony może być też tak, że zaskoczy nas jakimś ruchem, którego nie przewidzieliśmy, a powinniśmy byli, obserwując to, co mamy na planszy i co widzimy na planszy gracza. Czasami będzie tak, że będziemy się ścigać o to, kto pierwszy dojdzie do konkretnego miasta, żeby otrzymać jednorazowy bonus wynikający z postawienia tam placówki. Masa, masa interakcji, do tego czasami nawet negocjacji pomiędzy graczami i rozmów na temat tego, czy przypadkiem ktoś nie jest zainteresowany odpuszczeniem danego miejsca w zamian na przykład za możliwość pójścia w innym kierunku. I takie sytuacje się nawet w naszej rozgrywce zdarzały. To są wszystko te elementy, które w przypadku Marco Polo dwa podobały mi się zarówno w pierwszej, jak i w drugiej partii. I teraz czas na bardzo krótko opowieść o tym, co mi się podobało mniej, bo tych elementów w praktyce jest jak na lekarstwo. Pierwsza rzecz, o której trochę już mówiłem, to jest losowość. Losowość wynikająca z faktu, że mimo wszystko początkowy rzut kośćmi w każdej rundzie może poniekąd troszkę ustawić nasz potencjał na tę rundę. I będzie się niestety, niezależnie od wszystkich elementów ograniczających to ryzyko, o których mówiłem wcześniej, zdarzać, że gracz ewidentnie nie trafi tego, czego chciał. Jeśli przykładowo gracz bardzo potrzebuje dużych wyników, bo zaplanował na przykład na ostatnią rundę bardzo daleką podróż i potrzebuje piątek, szóstek, żeby daleko móc iść, a wyrzucił same dwójki, to jest to jednak bolesne. A to jest coś, co ciężko jest przeskoczyć, bo nawet kupując dodatkową kostkę, bo nawet przestawiając wynik na kostce albo ją przerzucając, musi wydać bardzo, bardzo dużo zasobów, ażeby odbudować ten potencjał, którego mu rozpaczliwie brakowało. Oczywiście można powiedzieć, że nie można stawiać swojej własnej strategii, czy też opierać swojej własnej strategii na tym, że rzuci się wyniki takie, a nie inne na kostkach. To może świadczyć o pewnej lekkomyślności, ale z drugiej strony czasami będzie tak, że komuś się po prostu poszczęści, a komuś będzie bardzo pechowo się rzucać i to ewidentnie momentami może podcinać skrzydła. Ale na szczęście, jak wcześniej wspomniałem, takie sytuacje będą incydentalne. I co do zasady, wszystkie elementy, które ograniczają występowanie tego typu sytuacji i ryzyko bardzo pechowych rzutów, sprawiają, że ja osobiście nie mam poczucia, że nawet ze słabszym setem nie jestem w stanie wykrzesać czegoś bardzo, bardzo interesującego. To w dużej mierze jest to, co już powiedziałem wcześniej, czyli umiejętność adaptacji do tego, co w danym momencie się dzieje. To, co moim zdaniem jest problematyczne, to jest jednocześnie to, że to jest gra, która na pudełku ma informację, że zagramy w nią od sześćdziesięciu do stu dwudziestu minut. No i powiedziałbym, ok, ale tylko w sytuacji, w której siadają do niej gracze, którzy mają już w tym momencie na liczniku co najmniej kilka partii i którzy siadają do niej bez długiej przerwy. My graliśmy po raz drugi i od pierwszej partii minął szmat czasu, ale druga partia zajęła nam naprawdę bardzo długo. Graliśmy, myślę, że około czterech i pół, pięciu godzin w grę, która na pudełku ma informację o sto dwadzieścia minut. Więc to jest niestety problematyczne, bo to jest gra, w przypadku której paraliż decyzyjny może bardzo mocno dawać się we znaki. I gracze czasami będą bardzo długo myśleć. Jeśli macie w swoim towarzystwie osoby, które bardzo lubią analizować absolutnie każdą możliwość, które mało tego, w momencie, gdy już oddadzą kolejkę kolejnemu graczowi, nagle widzą pewien potencjał i krzyczą, że chcą cofnąć ruch, że jeszcze mogą pozyskać na przykład wielbłąda i podebrać czarną kostkę, pozdrawiam Cię, Wojtek, to to może być problematyczne. To może po prostu bardzo dużo czasu konsumować. I to nie jest tak, że Marco Polo dwa jest grą męczącą. Jest raczej grą, która daje aż tyle możliwości, aż tak dużo możliwości, że nie znając aż tak dobrze zasad i nie mając na karku aż tylu rozgrywek w ten tytuł, może być tak, że tury gracza będą dosyć długie.
I to jest w dużej mierze też kwestia ambicjonalnego podejścia, bo będą gracze, którzy po prostu wykonają ruch taki, a nie inny, bez zdatnej, bez jakiejś szczególnej analizy. Inni, jak wcześniej wspomniałem, będą bardzo dużo czasu poświęcać na zastanawianie się, w jakiej kolejności to wszystko poukładać, jak wydać zasoby i to będzie momentami faktycznie zajmować czas. Więc podatność na pewien paraliż decyzyjny jest niewątpliwie elementem Marco Polo dwa, podobnie jak i bardzo wielu innych gier euro. Ale po tych rozgrywkach mam tego typu wrażenie, że akurat Marco Polo dwa ten paraliż decyzyjny dawał nam się szczególnie we znaki. Ostatnia kwestia, o której chciałbym powiedzieć, to jest kwestia instrukcji. Widziałem recenzję Marco Polo dwa, na które pobieżnie rzuciłem okiem przed przygotowaniem tego materiału, w których instrukcja była chwalona. Ja muszę powiedzieć, że moja styczność z instrukcją do Marco Polo dwa po lekturze była pozytywna, ale kiedy już usiedliśmy do rozgrywki, kiedy zastanawialiśmy się nad pewnymi niuansami, doszedłem do wniosku, że to jest jednak instrukcja i zasady, które nie są zbyt przyjazne. Mamy kilka niuansów dotyczących tego, co pozyskujemy wchodząc do miasta albo stawiając tam placówkę. Mamy kilka niuansów, które nawet doświadczonym graczom sprawiali, sprawiały problemy i które powodują, że Marco Polo dwa, które ma kilka mikrozasad, mikrokazusików, nie jest wcale aż tak intuicyjne, jak mogłoby się na pierwszy rzut oka wydawać. I ponownie, jeśli gramy w towarzystwie mocno nastawionym na wynik, mocno nastawionym na maksymalizację swojego własnego rezultatu, to też będzie problematyczne, bo jeżeli na końcu okazuje się, że to, że na przykład wyniki ułożyły się tak, nie, tak, a nie inaczej, jest efektem tego, że któraś z zasad została zinterpretowana trochę inaczej niż powinna, to pozostaje pewien niedosyt i pozostaje pewien znak zapytania. I Marco Polo dwa, moim zdaniem, nawet patrząc na to, co dzieje się na Board Game Geek, nie jest wcale grą, w przypadku której instrukcja byłaby bardzo przejrzysta, a zasady byłyby bardzo intuicyjne. Powiedziałem o tym, że gra jest dosyć elegancka i nie wycofuję się z tego, bo mówiąc o tym, mam na myśli przede wszystkim sam pomysł i mechanizm alokacji kostek. To się sprawdza bardzo dobrze, to jest intuicyjne i to działa tak, jak powinno. Ale pewne mikrozasady regulujące podróżowanie po planszy i to, jak korzystamy z pewnych bonusów, czy to premii miejskich, czy to innych kafelków lub nadrukowanych na mapie elementów, które tam się znajdują, to już jest pewien problem. I to powinno być lepiej opisane w zasadach, bo nawet ja, mając w tym momencie kilkaset różnych, kilkaset, kilka tysięcy ogranych gier i bardzo wiele partii na karku, miałem wątpliwości, jak pewne kwestie zinterpretować. Nawet następnego dnia kolega, z którym graliśmy, wysyłał jeszcze linki do pewnych wątków na Board Game Geek, gdzie były wyjaśniane elementy, o których, nad którymi się zastanawialiśmy w trakcie rozgrywki. Więc koniec końców mam wrażenie, że coś tu nie do końca zagrało i nie jest to tylko efektem naszej percepcji jako grupy albo naszego towarzystwa, w którym graliśmy, bo inaczej na Board Game Geek nie byłoby dokładnie podobnych wątpliwości, nie byłoby aż tylu pytań o zasady.
Koniec końców jednakże, jeżeli miałbym przejść teraz do odpowiedzi na pytanie, czy mam ochotę zagrać Marco Polo dwa ponownie, odpowiadam zdecydowanie tak. Bardzo chętnie zagram w tę grę, bo uważam, że jest to po prostu dobry tytuł, że jest to gra, w przypadku której mechanizm alokacji kostek na tyle sprytnie został zaszyty i na tyle sprytnie funkcjonuje, że daje po prostu olbrzymią frajdę. Jest to gra z bardzo dużą regrywalnością, z dużą głębią, gwarantująca sporo interakcji, jednocześnie dająca masę różnych możliwości do podjęcia. Bawiłem się przy niej dobrze, bardzo chętnie zagram w nią ponownie, bo mam świadomość tego, że to będzie za każdym razem nieco inne doświadczenie, w oparciu o nieco inne elementy, ale dające w dalszym ciągu dużą frajdę, bo pozwalająco, bo pozwalającą na optymalizację, pozwalającą na wykorzystywanie maksymalnie potencjału, który w danym przypadku jest nam dane uzyskać. To była krótka opowieść o grze Marco Polo dwa, wydanej w Polsce przez Albi Polska. Bardzo Wam dziękuję za obejrzenie tego filmu. Zapraszam też do innych materiałów na Wojennik T V. Zajrzyjcie również na mój Facebook, na Instagram oraz na platformę X. Życzę Wam bardzo dobrego dnia i do zobaczenia następnym razem.